To od czego zaczynamy?
Od pocałunku.
Czy Piotr ulegnie byłej żonie?
Siadasz przy stole, wyjmujesz farby i kolorowe otwierasz okno, trawy i drzewa.
Najważniejsze, że w ogóle wraca. Ale co, dzwonił z lotniska?
Nieobecność Piotra niespodziewanie się przedłuża. Coś musiało się wydarzyć. Magda M. Jutro o 21:30 w TVN.
Na film zaprasza Veroni Mineral.
Czyste pragnienie musi zaowocować.
Tak to się zaczęło. Harry Potter i Kamień Filozoficzny. W piątek o 20:15 w TVN.
Leroy Merlin. Budujemy świąteczny nastrój.
Dobrze było, ale bez fanów to jednak nie to samo. Jedź ze mną na Eurowizję do Aten. Pamiętaj, to może być twój bilet. Biorę tylko samych swoich.
Sami swoi. Gadają najtaniej.
Pewnego dnia duchy motoryzacji ruszyły w pogoń za tym, którego zawsze pragnęły. Lecz musiały pogodzić się z porażką. Nowe Renault Clio. Samochód roku 2006. Urodzony zwycięzca.
Proszę państwa, proszę państwa, gdzie on się podziewał? Ten nasz Dudek! Telefon się urywał, ale nie ominie go żadna wiadomość, bo ma nową pocztę głosową TP i 20 nagranych wiadomości. Dzwonili z Bratysławy, Barcelony, dzwonił trener i jakaś Krystyna z gazowni. I ty aktywuj pocztę głosową TP pod numerem 9555. Teraz w dodatkowej opcji możesz połączyć ją z pocztą sieci Orange.
Telekomunikacja Polska, główny sponsor reprezentacji.
CCC. W Twoim guście.
Cześć, kochanie. Co, znowu zgaga, niestrawność i bierzesz na to wodę?
Właśnie.
Weź Rennie, możesz je stosować tak często, jak potrzebujesz.
Rennie szybko i skutecznie zamienia nadmiar kwasu żołądkowego w wodę i substancje naturalne, a twój żołądek w mig wraca do równowagi.
Lepiej?
Rennie, już w porządku, mój żołądku. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Bigi Algidy to pyszne, puszyste lody śmietankowe na patyku. Są tak śmietankowe, że nie ma porównania. Algida, poczuj śmietankową radość.
Odkryj tajemnicę owocowego smaku Jupi.
Teraz Gazeta Wyborcza wychodzi w nowej, niższej cenie. Gazeta Wyborcza za złoty 50. Wychodzi taniej.
To był piątek, otwarcie piwiarni. Weszło tylko dwóch.
Synek, daj no jedno piwo.
Zaczęli mnie sprawdzać.
Ty pij.
Wtedy mnie zaskoczyli.
Alois.
Uznanie na Śląsku.
Warka. Pełne uznanie.
Pamiętaj, chrupiąc KitKata, Liona, Princessę lub Aero możesz łykać super nagrody. Tylko pilnuj czasu i SMS-uj tuż po pełnej godzinie. Bądź pierwszy. www.tykającapromocja.pl.
Gdzieś ty był do cholery? Axel Foley powraca. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Gdy w mieście szaleją złodzieje, śledztwo nie przynosi efektu, a policjanci wpadają w poważne tarapaty. Z odsieczą przybywa Eddie Murphy. Gliniarz z Beverly Hills 2. W środę o 21:30 w TVN.
Na orzeźwiający wieczór filmowy zaprasza producent lodowych cukierków Ice Fresh.
Okocim mocne, tylko dla orłów.
Zapraszamy wszystkich do biznes klasy. Proszę przygotować się do obniżki kosztów.
W Plus dla biznesu jedna niska stawka dla wszystkich i do wszystkich. Nokia 6021 z zestawem Bluetooth od złoty 22.
Prosimy o włączenie telefonów w nowych taryfach biznes klasa.
Zęby się przydają. Dbaj, by były mocne i zdrowe. Teraz aż 25 drażetek w wygodnej torebce. Orbit. Żuj zdrowo.
Uwolnij naturalną energię. Nowa Lipton Ice Tea Red. Czerwona herbata z guaraną.
Ty po prostu ty. Tyle słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze. Popatrz, o, popatrz. Łączy serca, wiąże dłonie, może nam zawróci w głowie. Tyle słońca w całym mieście, tyle słońca w całym mieście.
Z tobą od zawsze. Oryginalne delicje.
Swinging to the beat of music soft and sweet, I met a dusky maiden one day. With her naughty glance and charming hula dance.
Nie zawsze wszystko wychodzi, a wyborcza wychodzi codziennie.
Czy wiesz, jak smakuje alpejskie mleczko?
Dzień dobry, przeprowadzam ankietę. Jak według pani smakuje alpejskie mleczko?
Jest najdelikatniejsze.
Najdelikatniejsze.
Jest lekkie i puszyste.
Puszyste.
Rozpływa się w ustach.
Milka alpejskie mleczko to najdelikatniejsza pianka z alpejskiego mleka oblana najdelikatniejszą czekoladą Milka. Milka alpejskie mleczko. Spróbuj, zanim zadzwoni świstak.
Świstak to do ciebie.
RMF FM, najlepsza muzyka.
Skał mocniej.
Futbol to moja pasja. Całe moje życie. Zawsze gram z myślą o Polsce. Dla moich kibiców warto grać na najwyższym poziomie. Wyobraź sobie piękne gole w najwyższej jakości obrazu i dźwięku.
Przeżyj niepowtarzalne emocje z nowymi telewizorami LCD Samsung z obrazem w technologii HD Ready i wyjątkowym designem w trzech kolorach. Nie trudno to sobie wyobrazić.
Nowy Opel Astra. Nowa zasada dynamiki. Już za 25 tysięcy złotych.
Ruszy już jutro nowy ogólnopolski dziennik. Polska, Europa, Świat.
The boys watch the girls while the girls watch the boys who watch the girls go by. Eye to eye, they solemnly convene to make the scene, which is the name of the game.
Nowość od Nescafe. Doskonałe Nescafe Cappuccino z gęstą, puszystą pianką. Jedyne cappuccino z tak gęstą pianką. Jedna tak przyjemna chwila. Nescafe.
Co zrobisz, jeśli zrządzeniem losu odmieni się dzisiaj całe twoje życie? Jesteś na to gotowa? Nie chcesz chyba, aby poczuł, że jesteś spocona. Używaj Rexony codziennie, bo nigdy nic nie wiadomo. Rexona. Niezawodna ochrona.
Dwa nowe smaki Karmi. Lamaj i Selwa. Odkryj tajemnicę orzeźwienia. Dzień dobry.
Aj, nie taki dobry. Boli mnie głowa.
Weź aspirin.
Aktywny składnik aspirin hamuje produkcję substancji odpowiedzialnych za ból i stan zapalny i skutecznie zwalcza bóle głowy i mięśniowo-stawowe.
Już dobrze?
Aspirin pomogła, dzięki.
Aspirin na przeziębienie, aspirin na ból. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Celulit tworzy się na skutek napięcia i sztywnienia włókien, na które należy działać. Lipocure. Kuracja szokowa z manganem i adrenalis, aby wyraźnie zmniejszyć nierówności. W 14 dni. Bez masażu. Lipocure. Serum wygładzające skórkę pomarańczową. Vichy. Zdrowie to podstawa. Zacznij od skóry.
W przyszłości wszyscy będziemy chronić swoje oczy przed wpływem słońca, tak jak teraz chronimy przed nim skórę. Soczewki Transitions chronią Twoje oczy przed zbyt silnym światłem i blokują szkodliwe promienie UV. Zacznij chronić swoje oczy już dziś. Transitions. Zdrowy wzrok w każdym świetle. Zapytaj optyka o certyfikat autentyczności.
Hej, małe jest piękne. Podobnie jak w Europie, teraz także w Polsce większość proszków do prania będzie bardziej skoncentrowana. Na przykład proszek z obecnego opakowania 3 kg zostanie skoncentrowany do 2 kg. Po prostu dozujesz mniej proszku, a wypierzesz tyle samo prania. Poręczny dla ciebie i lepszy dla środowiska. Szukaj proszków z tym znakiem.
Eurokompakt. Nowoczesny trend w całej Europie.
Brawo, brawo! Brawa dla niego! Zdecydował się wyjść z pracy przed swoim szefem. I dla tej dziewczyny, dla weterynarii rzuciła brawo! Oklaski dla śmiałka, który rzucił wszystko i otworzył bar na plaży. Wstańmy i bijmy brawo dla chłopaka, który wie, co naprawdę jest w życiu ważne. Gromkie brawa i owacje na stojąco dla nich! Oni wybrali smak swojego życia.
Coca-Cola Light.
Kochanie, ile my właściwie mamy dzieci?
Nie mam pojęcia, ale wydaje mi się, że już cały słoik.
Aha, to może postaramy się o następny.
Kawa rozpuszczalna Jacobs Kronung z najlepszych ziaren kawy Jacobs. Epoka lodowcowa 2. Odwilż. Tylko w kinach.
Oto Filip.
Moja mama.
Pokój mojego syna.
Mój pokój!
Fryzura.
To dopiero fryzura!
Ulubieniec domu.
Mój ulubieniec!
Coś pysznego.
Coś pysznego!
Dużo mleka.
Dużo kakao!
Według mamy i według Filipa najlepsza przekąska to Kinder Delice. Kinder Delice. Równowaga smaku i wartości odżywczych. Kinder Delice. Teraz nowy smak kokosowy.
Dobry wieczór. Jestem redaktorem Jutrzejszej Rzeczpospolitej. O tym powinni Państwo wiedzieć.
Banki i firmy telekomunikacyjne kuszą nas promocjami, ale dlaczego ciągle musimy sprawdzać, co kryje się w umowach?
O tym piszemy jutro.
Rzeczpospolita. Wiesz dobrze.
Polski okręt wojenny Żuraw. Czasy stalinowskie. Bunt na okręcie wydarzył się tylko raz.
Do niego by pan strzelił?
Jeżeli by mnie chciał uderzyć, naturalnie, że tak. To już było wielkie poświęcenie.
Marynarze chcieli uprowadzić żurawia i popłynąć do Ystad.
Dał mi broń, pistolet mi dał.
Koniec?
No tak.
Musimy zatrzymać okręt, zatrzymaj silniki!
No co ty, głuchy jesteś?
Albo rozkaz, albo kula w łeb.
Złożyć te szalupy! Liczę do trzech!
A co to załoga? Kilkunastu ludzi? Co to jest? Dla polityki.
Z cyklu Wielkie ucieczki. Bunt na żurawiu. W czwartek o 21:30 w TVN.
Gol! Gol! Golonio! Państwa, radość na stadionie i przed telewizorami, że też państwo nie mogą tu być z nami!
A jak to nie mogą? Coca-Cola rozdaje bilety codziennie. Tu, do Niemiec, na Mistrzostwa Świata FIFA 2006, gdzie grają nasi kochani chłopcy!
Fantastycznie! I coś jeszcze?
Super piłki co godzina i gwarantowane szklanki! W naszym meczu każdy wygrywa!
Szczegóły promocji na etykietach i www.icoke.pl.
Bileciki, kochane, bileciki.
Niektórych instytucji finansowych nie interesują ludzkie problemy. Ja jednak znam swoich klientów i lepiej ich rozumiem. Błyskawicznie dostarczam im pieniądze. Ale moja praca to coś więcej niż tylko pożyczanie pieniędzy. To przede wszystkim rozmowa i pomoc. Każdego dnia Provident pomaga tysiącom ludzi. Jak możemy Ci dzisiaj pomóc? Provident 0801 124 124.
Foxy przedstawia nowy papier toaletowy Foxy. Bardzo miękki, idealny nawet dla najdelikatniejszej skóry. Foxy. Miękkość jedwabiu.
Włosy tak gładkie, tak lśniące, tak mocne. Nowy Timotej z bambusem. Włosy tak piękne, jak chciała natura.
Wyobraź sobie świeży biały ser. Wcale się go nie boisz. Ser nasyca się delikatną śmietanką. I oto cały sekret. Właśnie dlatego danio jest tak sycące. A teraz otwierasz oczy i już się nie boisz. Sprawdźmy. Mhm.
Danio. Najlepsza metoda na głoda. Nowość. Danio lekki. Niskokaloryczna metoda na głoda.
W końcu się odegrałam.
Masz prawo do zemsty na bólu. Weź Pyralginum. Silny lek o poczwórnym działaniu. Pyralginum. Nie przebieraj w środkach. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Teraz cena majonezu Hellmann's zaskakuje wszystkich. Hellmann's 25% taniej na wiosnę.
A teraz odebranie piłki, szybka akcja, kontratak, podanie na drugą stronę, pole karne, strzela! Gol! Wspaniale zagranie!
Dzięki telewizorowi plazmowemu LG z wbudowanym twardym dyskiem przeżywasz same przyjemności. Wiele, wiele razy. I za każdym razem inaczej. LG. Life's good.
Tworząc nasze kolory, inspiracje czerpiemy wprost z natury. Z pomocą kolorów Śnieżki Max łatwo, wydajnie i na trwałe wprowadzisz do swojego wnętrza pogodny nastrój. Śnieżka Max. Barwy na pogodny nastrój.
Lubię grać różne role i ciągle się zmieniać. Ale moje włosy? Ani trochę. Suszenie, kręcenie, farbowanie. W efekcie moje włosy stały się cieńsze, słabe i niezbyt gęste. Wtedy sięgnęłam po Pantene gęste i mocne. I wszystko się zmieniło. Moje włosy stały się mocniejsze i dlatego wyglądają na grubsze i bardziej gęste. U mnie Pantene zawsze dostanie główną rolę, bo lubię mieć gęste włosy.
Skoncentruj się na tym, co ważne. Miej zdrowie w centrum uwagi. Nowość. Centrum. Kompletny zestaw witamin i minerałów został wzbogacony o luteinę, która pomaga chronić Twoje oczy. Nowość. Centrum z luteiną. Kompletny od A do Z.
Dziąsła. Spróbuj nowego wariantu Blendamed.
Pasta ta zawiera znane ze swojego kojącego działania ekstrakty z eukaliptusa, szałwi i rumianku. Twój uśmiech wróci na stałe. W nowej linii Blendamed inspirowanej naturą. Rumianek, szałwia i eukaliptus. Sprawdź również inne warianty. Cytrynowa świeżość i wybielanie oraz siła oceanu i minerały. Poznaj nową linię Blendamed.
Wyobraź sobie przestrzeń, gdzie życie płynie swoim własnym rytmem, gdzie wszystko ma swoje miejsce. Ciepło, bezpieczeństwo, komfort. Roka. Łazienki z wyobraźnią.
Lepiej od razu zrób sobie przerwę. Podwójny Twix, podwójna przerwa.
Już od pierwszych księżyców mamy zwyczaj przygotowywać shikwit. Według przepisu świeży śnieg i liście mięty zebrane w dniu letniego przesilenia.
A dla nieeskimosów mamy nowy Tic Tac Ice Glue, chłodna mięta i chłodna wiśnia. Tic Tac Ice Glue, polarne odświeżenie.
Everybody's got the fever, that is something you all know. Fever, tell your sister what a lovely way to go.
Płać kartą Mastercard i wygraj wyjazdy na wszystkie mecze polskiej reprezentacji podczas Mistrzostw Świata FIFA 2006 oraz inne atrakcyjne nagrody.
Rodzinna, komfortowa Astra Classic 2 już od 38 950 zł. To wbrew logice.
Proszę Państwa, kąśliwy strzał! No jest! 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 Proszę Państwa, jak on to zrobił? Co za radość! Pierwsza bramka dla Polski! Jeden, jedyny celny strzał! I kto by pomyślał, że to wystarczy, by wygrać piłkę Tissota, a nawet Passata! Wystarczy zgadnąć, kto strzeli pierwszy!
Zgadnij, kto będzie pierwszy. Castrol Magnatec. I ciesz się wygraną.
Cześć, widzę, że jesteś w świetnej formie.
Tak, dbają o mnie każdego dnia.
Jak? Ty szczęściarzu.
Przede wszystkim codziennie dostaję Activię. To się nazywa wewnętrzna pielęgnacja.
Activia z unikatowymi bakteriami Actiregularis pomaga regulować pracę jelit.
A jak smakuje?
No, traktują cię po królewsku. Nic dziwnego, że do wszystkiego tak lekko podchodzisz.
A czy twój brzuch jest z ciebie zadowolony? Activia reguluje i smakuje.
Przedstawione sytuacje nie zdarzyły się naprawdę. Nie próbuj ich naśladować.
O! Ja Sprite, ty pragnienie! Co? To teraz będzie? Po mojemu będzie!
Pragnienie nie ma szans. Sprite.
Nowy Heineken 0,65.
Własne mieszkanie, no. Tylko te zobowiązania na lata, jak coś się stanie.
Razem na pewno coś wymyślimy.
A gdybym chciał, nie wiem, zrobić sobie jakąś przerwę na miesiąc.
Nie ma żadnego problemu, każdy ma prawo do wakacji raz w roku.
Słuchaj, możemy tak w ogóle bez ślubu?
W naszym banku myślimy życiowo.
<laughs> Fajnie.
Skorzystaj z kredytu mieszkaniowego z bezpłatnym ubezpieczeniem na życie. Kredyt Bank.
O ubezpieczeniach opowie ci Anka z Warty.
Szymon Majewski pyta Tomasza Kota.
Jak jest naprawdę?
Te wahania są w okolicach 1 centymetra.
Ewa Drzyzga pyta Majewskiego.
Jak ty jesteś w stanie godzić pracę prezentera i rolę ojca?
To nie są moje dzieci.
Niezwykłe historie zwykłych ludzi.
Przepraszam bardzo, ale ja nigdy nie spędziłem wakacji na wsi.
Nasz leper nie jest jak wieprz.
Szymon Majewski Show. Zaraz po filmie Zaginiony świat, Park Jurajski.
Sponsorem programu jest dystrybutor obuwia MacArthur.
Wiadomo, że w muzeum można spotkać się z niezłą sztuką. A nawet z trzema. Wszystkie wpadły mi w oko, ja im też. I tak bez problemu miałem na wejściu jeden numer, ale chciałem więcej i długo nie musiałem czekać. Z drugą złapałem kontakt 2 miesiące później. I wtedy poczułem, że trzecia to tylko kwestia czasu. I rzeczywiście sam mogłem się przekonać, że cierpliwość popłaca.
Im dłużej w popie, tym więcej lepszych numerów i 15 groszy za minutę. Sprawdź, ile ich możesz mieć.
Nałęczowianka z naturalnym koktajlem minerałów dzień po dniu uwalnia niepohamowaną radość życia. Nałęczowianka. Apetyt na życie.
Uwolnij naturalną energię. Nowa Lipton Ice Tea Red. Czerwona herbata z guaraną.
Tak czuje się silnik Twojego samochodu, kiedy używasz oleju Shell Helix. Oleju, który aktywnie usuwa szkodliwe osady i orzeźwia silnik Twojego samochodu. Tak właśnie czuje się samochód z olejem Shell Helix.
Teraz Gazeta Wyborcza wychodzi w nowej, niższej cenie. Gazeta Wyborcza za złoty 50 wychodzi taniej.
Krystalicznie czysta. Kropla Beskidu. Kropla po kropli napełnia cię siłą natury. Krążąc od wieków wśród skał Beskidu, nasyca się bogactwem minerałów. Kropla Beskidu. Kropla twojej wewnętrznej siły.
Czemu nie był uśpiony? Był, dostał dwie strzałki, 10 mg. Mógł zapaść w śpiączkę.